To jest podcast projektu Reymont. Żywe opowieści prowadzony przez Leszka Bazylińskiego. Usiądź wygodnie i zanurz się w świecie literatury już teraz.
Moim gościem jest Igor Wypijewski, kiedyś związany mocno z Uniwersytetem Wrocławskim, z Instytutem Historycznym, a zatem historyk, który trochę w historii miłosną się uwikłał, łamiąc 12 moralnych żeber, przybył tutaj do Szczecina i tutaj zajmuje się szeroko rozumianą edukacją, od edukacji najmniej chyba historycznej, po związanej z nowymi mediami, z technologiami i z tym, co w nauce obecnie najciekawsze, czyli z nowoczesnymi metodami, z włączaniem wszystkiego.
Tak. Kiedyś byśmy nazwali science fiction.
Z włączaniem science fiction do nauki. A z tobą, Igorze, chciałbym porozmawiać na temat kontekstu historycznego tej epoki, jaką jest Młoda Polska, ale nie tylko niej samej, ale również przełomu wieku XIX i XX, bo to fascynujący czas i to przejście z taki budząca się świadomość narodowa, budząca się świadomość jednostki, ruchy feministyczne, ale też cały świat, który jedną nogą jest jeszcze zakorzeniony w tym wieku XIX, a już wkracza śmiało w wiek XX i gdzieś tam ten Reymont, jak młody chłopak, pojawia się nam na horyzoncie, dorasta jeszcze w XIX wieku, ale już patrzy w wiek XX i w ten sposób toczy się jego życie. Co możesz opowiedzieć o tym czasie? Jak moglibyśmy odtworzyć sobie ten czas? Czym on był, z czym się wiązał, z jakimi ideami?
To jest trudne pytanie, wbrew pozorom, dlatego że występuję tutaj przede wszystkim jako pedagog, który na co dzień też uczy historii. I to pokazuje mi, jak duży problem mamy z poznaniem tej epoki i z przetworzeniem tej historii. Oczywiście myślę tutaj głównie o młodzieży, czy to w szkołach podstawowych, czy w szkołach średnich. XIX wiek w przypadku szkoły podstawowej przypada na siódmą klasę, czyli takie pokolenie, które już zaczyna rozumieć świat i to całkiem nieźle. No ale dostają w zamian taki pakiet wiedzy, olbrzymi zresztą, bo wiemy, że XIX wiek to już większa ilość źródeł, ta epoka jest nam dosyć dobrze znana. No i teraz jak tą olbrzymią wiedzę pomieścić w ich głowach w ciągu jednego roku? No i gdybyśmy spojrzeli do podręczników i stricte, czy to takich, które są przeznaczone dla uczniów, czy nawet dla studentów, No nie byłby to przyjemny chyba obraz, przeładowany faktograficznie, z dużą ilością informacji, zmian, o których tutaj wspomniałeś, czy zaanonsowałeś je. To nie jest popularne, to nie jest przyjemne, to nie jest fajne, gdybyśmy używali tutaj kolokwializmów, a z drugiej strony słusznie zaznaczyłeś, że przełom XIX i XX wieku jest kluczowy. Tak w ogóle dla historii powszechnej, ale jest też kluczowy dla nas, dla zrozumienia tym, kim jesteśmy obecnie. No nie ukrywajmy, że gdybyśmy popatrzyli na historię Polski czy tej części Europy, to wbrew pozorom te 150 lat, które będzie nas gdzieś różnić od początku tej epoki, o której mówimy, no wpływa na to, kim jesteś ty, kim jestem ja, jak postrzegamy naszą rzeczywistość, jakie decyzje polityczne wykonujemy i tak dalej, i tak dalej. Także myślę, że już z tej perspektywy poznanie XIX, końca XIX, początku XX wieku, czyli czasu, kiedy Reymont żyje, funkcjonuje, tworzy, no jest dla nas bardzo ważne. Ja podzieliłem sobie tą myśl, tą wypowiedź na takich kilka głównych części, o których warto by było tutaj wspomnieć, bo bardzo słusznie zauważasz, co coraz silniej zresztą uwypuklane w narracji historycznej, że jest to czas, kiedy rodzi się, ty mówiłeś o obywatelskości, o obywatelstwie, tak? Ja bym raczej powiedział o narodzie, narodowości, połączył te dwa elementy, dlatego że samo pojęcie narodu jest dla nas czymś bardzo oczywistym, tak? My widzimy, że jesteśmy powoli w epoce, gdzie dochodzi do przewartościowania tego pojęcia, tak? U niektórych w ogóle wzbudza ono emocje.
Mówisz o...
Narodzie, narodowości, pojęciu nacjonalizmu.
Ale mówisz o epoce dzisiaj, tak? O czasie dzisiaj.
Tak, tak. Tak. I ja pamiętam, że byłem tym zaskoczony jako student jeszcze studiów historycznych, kiedy jeden z moich profesorów powiedział nam, że zrozumcie, że pojęcie narodu jest bardzo młodym pojęciem. Ono ma zaledwie 100 lat, no może teraz troszeczkę więcej niż 100 lat. Czyli mówienie o narodzie w XIX wieku jest dość kłopotliwe, bo gdybyśmy sobie zadali pytanie, kto jest narodem w XIX wieku, no to raczej byśmy nie widzieli tutaj całości społeczeństwa, jak sugerowałeś, tego obywatelskiego, ale raczej wąską grupę. Popatrzmy na powstania narodowe, które tak zdominowały XIX wiek i ta, powiedzmy, bardziej smutna wersja historii, którą znamy, którą w pewien sposób cały czas przerabiamy wewnętrznie i która też może powodować pewną niechęć, no bo XIX wiek to smutny czas.
No właśnie, z którą się ten XIX wiek kojarzy.
Tak, to jest rozbiór Polski, to jest wymazanie nas na 123 lata z mapy Europy, mapy świata, no nic przyjemnego.
1930, 63.
Natomiast no, sprawa jest bardziej skomplikowana, bo widzimy, że nośnikami czy nosicielami jakiejś idei narodowej, gdybyśmy ją w ogóle w ten sposób postrzegali, są tylko wąskie grupy społeczeństwa i z reguły te, które wiązane są z elitami. My wiemy jednak, że nowoczesne pojęcie narodowości czy nacjonalizmu nawet, czy już takiej skrajnej wersji, koncentruje się na szerszej grupie ludzi, nie tylko elit. Nawet byśmy mogli powiedzieć więcej.
To właśnie ta masa obecna, która gdzieś tam żyje w małych miejscowościach, wsiach, miastach, miasteczkach i tak dalej, to jest główny nośnik idei narodowej, narodowościowej w takim tradycyjnym wymiarze. To widać zresztą po wyborach, po jakichś takich zjawiskach ideologiczno-politycznych. I to nam już pokazuje, że coś musiało nastąpić gwałtownego właśnie pomiędzy XIX i XX wiekiem. Pytanie tylko co? No i na pewno chłopstwo, do którego będziemy tutaj siłą rzeczy się odwoływać, czy te grupy społeczne, które do tej pory, chyba przyznasz to jako specjalista od literatury, no nie zyskiwały jakiegoś szerokiego oddźwięku, czy nie byli bohaterami literatury, tak?
No to się zmieniło przez chłopomanię.
Chłopomania. Właśnie to też jest pewnie niebezpieczeństwo całej tej dyskusji, bo czy chłopomania oddaje realne idee, czy wizję ówczesnego świata, bo z tym należy uważać. Natomiast ja powiem w ten sposób. Reymont na pewno jest ważny dla nas w kontekście tej dyskusji jako bardzo dobry obserwator zjawisk, które w tym czasie zachodzą. I to jest pierwsza, najważniejsza rzecz. Czyli to oznacza, że bez względu na to, czy wchodzi w chłopomanię, ale opis chłopstwa, czy z drugiej strony opis grup społecznych związanych z przemysłem, ze zmianami, industrializacją, to jest tak naprawdę wierne oddanie tego, w jakiej epoce zaczynamy żyć. Ja bym może zaczął w gruncie rzeczy od tego, że jak rozmawiam z uczniami, próbuję złagodzić ten taki bardzo polityczny charakter tej historii, ideologiczny, bo tak jak mówiłeś, mamy tutaj nowe trendy polityczne, idee, to wszystko pokazuje nam szerszy zakres czy kontekst historii. Zacząłbym od tego, co jest najbardziej przyswajalne, a mianowicie Reymont urodził się tuż po powstaniu styczniowym. I to jest taka, wydaje mi się, bardzo ważna cezura czasowa, dlatego że mniej więcej w tym samym czasie, kiedy rodzi się, na świecie pojawiły się też inne osoby, które z czasem odegrają bardzo wielką rolę w historii Polski, Europy i świata. No bo będzie tutaj Piłsudski, będzie tu Wyspiański, będzie Dmowski, ale będzie też Skłodowska-Curie, która jest bardzo dobrym tutaj takim punktem odniesienia dla samego Reymonta, bo to są osoby, które tak, ich dzieciństwo to jest czas przypadający na traumę po powstaniu styczniowym, która no, przez polskie społeczeństwo została źle zniesiona i która wydarzenie, które odcisnęło olbrzymie piętno też na podziałach wewnętrznych, które do dziś funkcjonują. Z drugiej strony było to powstanie czy początek zjawisk, które pokazały, że szlachta, jakaś grupa intelektualistów to nie jest całe społeczeństwo, czy cały naród. Tak? To jest ten punkt startowy, od którego zaczęliśmy. Dwa, to są ludzie, którzy byli wychowywani w jakimś takim poczuciu polskości. Tak? I to jest ciekawe, bo to staram się też uzmysłowić młodym ludziom, że jesteśmy prawie 100 lat po pierwszym rozbiorze Polski. To jest naprawdę szmat czasu. I teraz zastanówmy się w ogóle nad taką sprawą, w jaki sposób polskość jest przenoszona w tych domach, tak? Bo Skłodowska cały czas pokazywała, że i <laughs> życiorysy tych ludzi też pokazują, że Polska jest czymś ważnym, poczucie polskości jest czymś ważnym. To oznacza, że mimo zaborów, mimo polityki rusyfikacji, germanizacji, no jednak coś się tli. Tylko pytanie jest bardzo ważne, co? Czy to jest idea Polski, którą znaliśmy przed pierwszym, drugim, trzecim rozbiorem, tej Rzeczpospolitej Szlacheckiej, która urosła do takich wymiarów idealistycznych wręcz, tak? Czy to jest coś innego? Tak? Jakie to jest poczucie patriotyzmu? Co z tego wynika? Co w tym się rodzi? Z drugiej strony wiemy, że ci ludzie wychowywali się w takiej sytuacji czy spojrzeniu, które pokazywało, że powstania brutalne nie przynoszą skutków. No i niestety, mimo że są chwalebne, są wielkimi wydarzeniami, rodzi się wokół tego jakaś martyrologia, no to ich efekt był raczej skąpy, tak? Gdyby nie powiedzieć, że żałosny czasami. Oczywiście w nie jakimś takim negatywnym, pejoratywnym sensie, ale po prostu no nie przyniosły tego, czego się spodziewaliśmy, a kary były jeszcze większe, co zaborcy skrupulatnie wykorzystywali. No i oni na pewno przechodzą od takiego jednego momentu do drugiego. Można by było powiedzieć, że przechodzą od momentu pamięci jakiejś idei o Polsce, nieuchwytnej, do czegoś, co można by było nazwać projektem Polska. Tak? Bo pamiętajmy, że to są ludzie, o czym wszyscy dobrze wiemy, którzy od 1918 roku dzięki swojej twórczości, ideom, pomysłom, działalności, to oni tworzyli Polskę, to oni budowali Polskę. I dobrze wiesz, że to jest taki czas, gdzie dojdzie do pewnego starcia idei myśli. Z jednej strony takiej pragmatycznej, pozytywistycznej, tak, gdzie widzimy, że róbmy swoje, po prostu. Praca u podstaw jest zasadą, no ale gdzieś ta idea jeszcze się zaczyna pojawiać, coś więcej niż tylko taki pragmatyzm życia, gospodarczość, ekonomiczność, tak, że jest jakiś duch narodu, który będzie odgrywał bardzo ważną rolę. I myślę, że tutaj Reymont zaczyna nam się pojawiać jako taki człowiek, który pokazuje coś niezwykle ważnego, pewne wartości, które są dla nas istotne. Wiesz, w obecnej dyskusji, nie tylko w takiej twardej nauki, ale może częściej wśród popularyzatorów wiedzy historycznej, bo trzeba pamiętać, że wiesz, wiedza historyczna jest o tyle istotna, na ile trafia do ludzi, tak? A nie jest tylko przedmiotem wąskich badań zamkniętej grupy historyków, którzy spotykają się co pewien czas i dyskutują o tematach sobie tylko znanych.
Natomiast w tym przypadku ciekawe są pewne poglądy, które w ostatnim czasie wypłynęły w takim ogólnym dyskursie historycznym. Jeden pokazujący, że zabory wcale nie były złe. Brzmi to kontrowersyjnie, ale coraz częściej słyszę takie opinie. Wiadomo, że to jest może trochę nabijanie oglądalności, czy budzenie sobie, czy tworzenie reklamy. Natomiast zaczynają się pojawiać rzeczywiście informacje, że ta Rzeczpospolita, którą znamy, trochę taka idealistyczna, ona była niewydolnym państwem jak na ówczesne warunki i przejście pod system zaborów wprowadził porządek. No, w przypadku państwa pruskiego powstała dobrze funkcjonująca administracja, pierwsze spisy ludności, rzeczy, które do tej pory raczej były słabo znane z perspektywy państwa polskiego, tak? Kolejna rzecz, która jest bardzo ważna w tym wszystkim, to że pewne grupy społeczne wcale nie musiały być szczególnie nieszczęśliwe z upadku Rzeczpospolitej. No bo jeżeli byśmy popatrzyli na pierwszą Rzeczpospolitą jako na państwo szlacheckie, tak naprawdę z dominującą rolą arystokracji, no to na przykład chłopi, o których Reymont będzie nam tutaj wspominał czy opisywał w tak plastyczny sposób, nie byli tą grupą, która była szczególnie, nie wiem, czy nazwa szczęśliwa jest trafna, ale taka, która mile wspomina czasy pierwszej Rzeczpospolitej, bo to jest epoka głębokiego feudalizmu i tego słynnego pojęcia pańszczyzny, która tak naprawdę przez niektórych jest wręcz określana mianem nowożytnego niewolnictwa i niczym się nie różniła. Musimy pamiętać, że lata 50. i 60., najpierw od zaboru pruskiego, austriackiego, a potem po zabór rosyjski, wprowadziły jedną fundamentalną zmianę. Zresztą Rosjanie to z premedytacją wykorzystali po powstaniu styczniowym, czyli w tym momencie, kiedy nasz bohater przychodzi na świat, a mianowicie uwłaszczenie, czyli zniesienie pańszczyzny. I na pewno nie był to, czy w żadnym wypadku nie można tego postrzegać jako wydarzenie jednorazowe. Raczej jest to proces, który do tego początku XX wieku będzie trwał, ale chłopi chyba pierwszy raz zaczynają być wolnymi graczami na kartach historii.
Mhm. Ale Igorze, ale uważasz, że Reymont, kiedy jego czas młodości przypada na lata 80., 90. XIX wieku, on jest beneficjentem takiego rozumienia zaborów jako czegoś in plus? Jest...
Czy wiesz, kłopot jest taki, i to rzeczywisty kłopot, że Reymont nie jest człowiekiem elit.
Mhm.
Tak mi się wydaje, nie możemy.
Nie jest, no na pewno tak.
No, taka okrągła myśl mi się nawet pojawiła, że znał zapach siana, ale znał też zapach maszyny parowej, tak? I jej dźwięk. Czyli to jest człowiek, który nie pochodzi z tego wąskiego kręgu, tak? On naprawdę miał bardzo bogate życie, jeżeli moglibyśmy tutaj powiedzieć, doświadczenia, czyli tak, tak.
I też takie zwykłe, jak gdybyśmy mogli też sobie to powiedzieć tak z perspektywy naszej, prawda?
Więc on na pewno widzi dwa światy. Z jednej strony to jest ten świat, który jest opisywany w Chłopach. Od razu nawet tak mi się w pewnym momencie pojawiła taka myśl, że może by zacząć do Chełmońskiego i Babiego Lata, tak, który, no nie oszukujmy, jest dobrą ilustracją do tego, o czym pisze Reymont, bo mimo tego spokoju późnego lata, wczesnej jesieni, no to wiemy, że tam w tle coś się zaczyna dziać, tak? Ten świat, który opisuje Reymont, jest światem gwałtownych zmian wbrew pozorom, ale mamy pewną ciekawostkę i chyba to może jest ważniejsze, że my wiemy, że chłopi, dochodzi do emancypacji, tak? Zresztą w chłopach jest zaakcentowana ta przeszłość niektórych bohaterów, która opierała się na zrywie przeciwko szlachcie, przeciwko dotychczasowemu porządkowi. Natomiast wiemy, że to jest ta grupa społeczna, która jest na pewno fundamentem polskości. Ja tak podsumowując w pewien sposób tą myśl, którą chciałem dzisiaj ci przedstawić, czy porozmawiać z tobą, tam pojawia mi się takie zdanie, które jest dla mnie istotne, że my powinniśmy pamiętać, że większość z nas Polaków, i od kilku lat to jest silnie zauważalne, nie pochodzimy ze szlacheckich dworków, tylko właśnie z tych chłopskich chałup, o których Reymont wspomina. To jest bardzo ważne dla nas, bo to jest też obraz tego, kim my jesteśmy jako społeczeństwo, co oznacza, że być może on nie jest jeszcze takim beneficjentem, chcielibyśmy widzieć, bo tak jak powiedziałem wcześniej, no pewne zmiany nie zachodzą tak gwałtownie, jakbyśmy to widzieli. To, że, nie wiem, dajmy na to w 1864 roku pojawia się jakiś ukaz carski, to nie znaczy, że w ciągu roku, dwóch, trzech lat coś się zmieni. To na pewno jest jakaś zagrywka porewolucyjna czy popowstaniowa, żeby... To zresztą zaborcy od dawna już wiedzieli, że rozgrywanie chłopów przeciwko szlachcie to jest bardzo dobry zabieg polityczny. No ale na tym tle rodzi się poczucie jakiejś własnej tożsamości, tak? Bo gdybyśmy zapytali chłopa w XVII wieku, XVI, kim jesteś? Odpowiedź byłaby taka dosyć chyba prozaiczna. No jestem kim jestem, jestem tutaj, tak? Czy poczucie jakiegoś większej przynależności zbiorowej nie istniało. Natomiast na przełomie XIX i XX wieku wskazuje się, że rzeczywiście ten kierunek zaczyna się zmieniać i ta grupa społeczna zaczyna rozumieć, kim jest, tak? Jaką rolę odgrywa. Wiesz, jeżeli potem dorzucimy następne dziesięciolecia polskiej historii, łącznie z dramatycznym Katyniem czy okresem komunistycznym, gdzie większość polskiej elity po prostu została wymordowana, no okazuje się, że bazą naszego społeczeństwa są przodkowie tych ludzi, o których tutaj w tym momencie rozmawiamy. Także wiesz, to jest też pytanie o to, jak jest postrzegana ta tożsamość, czy coś, co my będziemy nazywać narodowością. Wiesz, w przypadku chłopów jest to o tyle ważne, że tam jest takie głębokie wskazanie na taką obrzędowość, tradycję. W przypadku chłopów taką istotną rzeczą jest coś, co w XX wieku i XXI wieku też jest silnie wykorzystywane, bo często się mówi, że to religia jest tak naprawdę jednym z najważniejszych nośników naszej tożsamości narodowej i stąd ta specyficzna rola między innymi Kościoła katolickiego. Natomiast tutaj jest coś głębszego, bo nie chodzi o instytucjonalne postrzeganie religii, ale o fakt tego, że istnieje jakaś taka obrzędowość, rytuał, tak?
Zresztą w 4 tomach jest to zawarte, czy to będą nazwy poszczególnych pór roku, czy świąt, czy innych wydarzeń, wokół których się kręci ta tożsamość. Wiesz, Rzymianie mieli powtarzalność, tak, i ona jest tak głęboko.
Powtarzalność.
Rzymianie mieli takie pojęcie mos maiorum, które przez socjologów zresztą przełomu XIX i XX wieku, między innymi Maxa Webera, jest ponownie wykorzystane, żeby pokazać, że to są takie społeczeństwa tradycyjne oczywiście, które budują swoją tożsamość właśnie na tej powtarzalności, tego, co robili przodkowie. W momencie, kiedy byśmy im to odbierali, no takie społeczeństwo ulega degradacji, więc ono będzie silnie trwać przy tym. I Reymont jest obserwatorem tego. On z jednej strony nam właśnie pokazuje w piękny, plastyczny, realistyczny sposób to ten świat z perspektywy chłopów. Zresztą chyba został nagrodzony Nagrodą Nobla nawet nie tyle za styl, co za ważność tematu, tak? Że w końcu mówimy o tych grupach społecznych, że one stają się fundamentem, nie tylko elita, no ale z drugiej strony ta historia opowiedziana w Ziemi Obiecanej to jest wbrew pozorom, no oczywiście my patrzymy z perspektywy historii trójki bohaterów, ale w rzeczywistości Reymont pokazuje niszczenie tego świata tradycyjnego, jego odhumanizowanie, odczłowieczanie, no bo większość robotników wywodziła się jednak też ze wsi, którzy przybywali, sprzedawali swoją wolność, swoją przynależność po to, żeby przeżyć, tak?
Mhm. Zauważ, że dzisiaj bardziej celebrujemy Nowy Rok, prawda? Jest to dla nas czas rozpoczęcia czegoś, koniec starego roku, rozpoczynamy coś nowego. W chłopach w ogóle nie ma nowego roku, Sylwestra, tam czas inaczej, ten koliście się układa, prawda?
Wiesz, to jest kalendarz rolniczy jeszcze, tak?
To jest kalendarz, tak, rolniczy, on jest z czymś innym związany. Na koniec chciałbym ci zadać takie pytanie. Jeżeli mielibyśmy spojrzeć oczami Reymonta na epokę, na czasy, w których żył, to która byłaby ciekawsza? Czy ta końcówka lata 80., 90. wieku XIX, czy lata 10., 20. jeszcze, albo no jeszcze tak, wieku XX?
To jest pytanie podchwytliwe z swojej strony. Dlatego, że gdybyśmy popatrzyli na wieś, ja myślę, że nie zobaczylibyśmy szczególnie dużej różnicy, tak? No bo samo pojęcie jakiejś wolności, emancypacji i tak dalej jest pojęciem względnym, tak? Ono może się pojawić, w niektórych przypadkach może być kształtowane przez czynniki zewnętrzne.
No Jagna jednak za swoją emancypację cierpi.
No dokładnie, więc widać, że wiesz, takie pytanie nawet o to naród, o który wspomniałeś, okej, czy na przykład Żyd, kobieta będzie członkiem narodu, tak, czy tej nowej społeczności. Myślę, że
Niemiec, Żyd, Polak, ziemia obiecana.
no właśnie, to też jest takie ciekawe zestawienie. Natomiast ja myślę, że w tych społeczeństwach tradycyjnych zmiany zachodzą bardzo długo i to do dzisiaj obserwujemy, tak? Bardziej tradycyjne, konserwatywne zachowania. Natomiast Wiesz, myślę, że pytanie byłoby inne. Bardziej kluczowa będzie to pierwsza wojna światowa, która no, przede wszystkim rozwali dotychczasowy system w brutalny sposób, tak? Gdzie mnóstwo ludzi stanie po jednej i drugiej stronie okopu, Polak przeciwko Polakowi, ale czy rzeczywiście będziemy mieli to poczucie polskości w tym czasie? Natomiast kolejna rzecz, że pojawi się państwo polskie. Dla chłopów na pewno to będzie i dla robotników, czyli tych nowych grup, czy tej nowej grupy społecznej, która pojawiła się w wyniku rewolucji przemysłowej, zmian XIX i XX wieku, to jest pytanie o ich rolę w tym nowym państwie. Czy będzie kultywować dawne tradycje i nic się nie zmieni, czy jednak będzie to już nowoczesne państwo, które by wnosiło. Także wiesz, myślę, że tutaj takiej różnicy szczególnej nie będę zauważał. Mimo wszystko. Może tam 1905 rok, wiadomo, z perspektywy tego, że sprawa narodowa jest nie jedyną sprawą, o którą zaczynamy walczyć, bo pojawiają się kwestie też bytowe, socjalne, społeczne, ekonomiczne i ten miks tych wszystkich wartości, no to może być taka widoczna różnica, która będzie wpływać na pewne grupy społeczne, radykalizowanie ruchu robotniczego. No ale w przypadku chłopskich zagadnień myślę, że tutaj nie widziałbym tak dużej zmiany i rewolucji.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Mam nadzieję, że nasze czasy są równie ciekawe, co czasy Reymonta.
Na pewno jesteśmy dziećmi tamtej epoki w jakiś sposób i żeby zrozumieć to, jak wyglądamy dzisiaj jako społeczeństwo, jako naród, jak wyglądają decyzje polityczne, społeczne, myślę, że lektura Reymonta, zwłaszcza chłopów, byłaby bardzo, bardzo potrzebna.
Jesteśmy dziećmi.
Stąd też ekranizacja była dobrym pomysłem.
Igor Wypijewski, historyk, bardzo dziękuję Ci za rozmowę.
Dziękuję.
Zadanie finansowane przez Miasto Szczecin. Dofinansowano ze środków Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego w ramach Programu Narodowego Centrum Kultury. Projekt Reymont Interwencje. Na zlecenie Domu Kultury 13 Muz w Szczecinie.